Nowa płyta, więcej miejsca na trybunach, nowe oświetlenie i klimatyzacja. Kompleksowy remont lodowiska przy ulicy Sportowej w Dębicy dobiegł końca. Odbiór techniczny obiekt przeszedł bez zastrzeżeń. Teraz czas na otwarcie ślizgawki dla miłośników łyżew.
Lodowisko zostanie uruchomione dla klubów sportowych. Na pewno dla naszego klubu hokejowego jazdy figurowej na lodzie są też, widziałem zgłoszenia innych klubów. Na dzień dzisiejszy dla mieszkańców musimy poczekać. Może, mam taką nadzieję, że zmiana rozporządzenia jest do końca stycznia, że, że może będą puszczone te lodowiska, stoki narciarskie. Dużo się mówi, dużo przedsiębiorców protestuje. Myślę, że powzięte taka jakaś decyzja, że, że będziemy mogli z tego korzystać, bo chcielibyśmy po prostu puścić mieszkańców. Mamy się czym pochwalić. No i zresztą mieszkańcy dopytują, jest tysiące telefonów na temat, kiedy będą mogli pojeździć.
Remont obiektu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dębicy to nie tylko zysk dla fanów łyżew i hokeja, ale również szansa na wykorzystanie powierzchni lodowiska do innych celów.
Nowa płyta dodatkowa z taką możliwością, że kiedy zostanie rozmrożone lodowisko, jest płyta zrobiona, gdzie można będzie jeździć na łyżworolkach, grać w unihokej. Po prostu ta płyta może być wykorzystywana nawet do targów, do różnego rodzaju zrobienia imprez.
Gruntowna modernizacja ślizgawki rozpoczęła się końcem dwa tysiące dziewiętnastego roku. Inwestycja przy ulicy Sportowej wyniosła niespełna piętnaście milionów złotych. Zadanie udało się zrealizować dzięki wsparciu finansowym Ministerstwa Sportu i Turystyki w kwocie pięciu milionów złotych.